Śpiewam i chciałbym wystąpić na festiwalu opolskim jako piosenkarz. Chociaż mam te swoje 65 lat, ale Irenka Santon miała 80 lat i jeszcze śpiewała na festiwalu. To mam chyba sporo czasu jeszcze do śpiewania.
A masz jakieś doświadczenie w śpiewaniu?
Ja śpiewałem tu i tam, ale ja mam wyszkolony, samoistnie wyszkolony głos. Nikt mi nie uczy śpiewu. No trochę tak pomagała może Elżbieta Zapendowska z tego Zatusza tam, bo oni mają taki dział. No ale ja właściwie sam. Nie? I bardzo, bardzo się podobało. <laughs> Śpiewałem na Happy Birthday to you mojej dyrektorki z opieki społecznej.
Była zachwycona?
Małgosi Kozak. No. I zaśpiewałem Happy Birthday to you w stylu Marilyn Monroe zaśpiewałem.
A jaki chciałbyś mieć repertuar na tym festiwalu?
Własny.
Czyli śpiewałbyś własną twórczość, tak?
Tak, no. A muzykę to mi... Jak piszę teksty, to zawsze jakiegoś muzyka złapie. No. I przy mnie może mieć sławę, nie? On mi pisze muzykę, ja piszę teksty, on te teksty przetwarza na muzykę, nie? Z muzyką. No i muzyka gra, ja zarabiam, on zarabia. No.
I wszystko pasuje, tak.
Tak, gra gitara, jak tu mówią.
Bardzo proszę, powiedz, jak masz na imię i ile masz lat.
Jerzy Stefaniak, lat 65 skończone.
Mhm. Tak już rozmawialiśmy prywatnie, że pracowałeś fizycznie na budowie.
No.
Mówiłeś, że jesteś cieślą budowlanym, tak?
Tak. I budowałem pierwszy dom na ZWM-ie.
Mhm. Czyli taka historyczna <laughs> karta w twoim życiorysie.
No tak, no. Było pole makowe, wybiłem łopatę, a cieśla budowlany to już musi rowek wykopać, szalunek zrobić, później to zabetonować i od tego dopiero w górę idzie budynek. Bez mnie żaden budynek na ZWM-ie by nie powstał, który budowałem.
Mhm.
No.
Które to były lata mniej więcej?
Jak ja jestem 57, no to końcówka lat 70.
Mhm.
No.
Powiedziałeś, że skończyłeś liceum ogólnokształcące tutaj w Opolu.
Znaczy, Częściowo, no bo półtora roku chodziłem do liceum numer 3 na Dubois i pół roku chodziłem do liceum numer 1 na licealnej. A potem mówiłem, że ja z tego żadnych pieniędzy nie będę miał, to mi się nie opłaca. To poszedłem do budowlanki i jak to się mówi, zrobiłem sobie zawód cieśla budowlany. No, a od dziecka się interesowałem, jak to się mówi, stolarstwem tym, to mi pasowało. No, no i się fizycznie się wyrobiłem. No, a ja przy długopisie bym się nie wyrobił. Chociaż też piszę i książkę piszę, Samotny wśród ludzi i poezję piszę.
Coś takiego.
I w miesięczniku Opole publikują moje teksty. Publikują, czy będą publikować, wiesz ten miesięcznik Opole, nie?
Mhm.
No to tam będą mi publikować, nie?
Ale masz już podpisaną jakąś umowę?
To jest wstępny, jak się da do tego miesięcznika, jak się spodoba, to wtedy, nie? Bo tak, ale spodobało się, bo się, jak się kobietom, którym pisałem teksty, się podobało, no a to jest dla nich piszę, nie? No, to na pewno się spodoba. A umowę to można w każdej chwili podpisać, żaden problem.
No tak. Wspomniałeś o tym również, że twój ojciec był wykładowcą uniwersyteckim, tak?
Tak, opolskiego. Dział humanistyczny.
Tutaj na Uniwersytecie Opolskim.
Tak, opolski.
A mama czym się zajmowała?
Księgową była.
Mhm.
A bardzo blisko pracowała, bo ja mieszkam na Drzymale 4, a po drugiej stronie ulicy trochę wskos była jej praca. No to ile miała? Z 50 metrów do pracy miała. No i tak że bliziutko miała, nie musiała nigdzie dojeżdżać, nie?
A masz rodzeństwo może?
Mam dwie siostry, jedna nie żyje, Litka, i Grażyna żyje, i brata Piotrka. Znaczy czwórka była. Jeszcze był też Boguś i Elżbietka, ale oni się mówi, do aniołku poszli. No.
A co się stało? Jakiś wypadek czy choroba?
Nie, Elżbietka przy urodzeniu, a Boguś pół roku żył. I to nie z jego winy chyba. Bo mieliśmy od mojej matki, mojej matki, nie? Tej babci, ona go normalnie brała, kurczę, na zimno, marzec, luty marzec, ona stawiała go w oknie, nie wiem, i przyziębiła go na amet i kaplica.
Aha, czyli przeziębił się przy oknie.
No, jak się kładzie, jak się okno otwiera, jest szeroki parapet, w sumie z tym pół metra, no to tak no i przyziębi się i do widzenia.
Tak.
To musiała być ogromna tragedia dla całej rodziny.
Tak, bo piękny chłopczyk, i on piękne oczki miał. No, śliczny chłopczyk był. No.
A utrzymujesz teraz kontakty z rodziną?
Utrzymuję z siostrą, a z bratem mieszkam.
A czemu? Co się stało?
A co się miało stać? Ja po prostu... Siostra ma swoje mieszkanie.
Mhm.
No, to przecież nie będę miał. A ja mieszkam z bratem na Drzomały 4.
A, czyli mieszkasz z bratem, rozumiem.
No.
Powiedziałeś, że chodzisz tutaj i korzystasz z pomocy, ponieważ wziąłeś kredyt. Możesz coś więcej na ten temat powiedzieć?
Nie, brałem, bo sobie kupiłem telewizor 99-calowy, 2,5 metra przekątna, jaki największy, jaki w ogóle istnieje.
Mhm.
No i oglądam sobie transmisję sportową, muzykę i tak dalej. No, tak.
Mówię, że duża rata jest, około 1000 złotych, tak? Miesięcznie.
Ale to już spocony już jest.
Aha, to już niemal końcówka, tak?
Nie. No i najbardziej mnie wkurza w tym naszym PRL-u, jak to się mówi, że ja mam taką niską, kunia, rentę, emeryturę, kunia. 1000 zł.
A ile? A tylko 1000 dostajesz, tak?
No, a przecież, kunia, bo po opłatach zostaje mi kilkaset złotych, kunia. 300 złotych mi zostaje i to ma mi starczy na cały miesiąc, kunia. Jak do sklepu sobie pójdziesz, małe zakupy zrobisz, to jest 5 dych. Większe zakupy to jest stuwa. No, to 3 razy pójdę do sklepu i dlatego mnie tam spotkałeś przy opiece społecznej, tam chodzę sobie na śniadanka i obiadki od poniedziałku do piątku, a sobotę, niedzielę sobie sam kupuję. Bo ja umiem po prostu bardzo dobrze gotować, nie?
Mhm.
No.
Ale powiem ci, no, decyzja o zakupie tak dużego telewizora przy tak małych dochodach,
Ale to nie,
lekko ryzykowne to jest, co?
ale to było moje marzenie mieć duży telewizor.
A, okej.
<laughs> No, a marzenie się realizuje, nie?
Marzenia się spełnia, tak.
Spełnia, no.
Chociaż czasem ta cena za te marzenia jest, no, troszeczkę wygórowana.
No wiem, że to dużo, ale za przeproszeniem to jest jednorazowy tego zakup. To nie jest, że ja spłacał 100 rat, nie. Spłaciłem szybko te raty, nie? 10 miesięcy i miałem spokój. No.
Mhm. A powiedz mi, no dobrze, no ale mówiłeś, że pracowałeś 35 lat w budowlance, to skąd tak niska emerytura właśnie?
O, no tylko, nie, no bo ja mam nisko, bo nisko płatną, mało mi płacili, dlatego może.
To oni przecież wyliczają rentę czy emeryturę, wyliczają według zarobków za iluś lat, nie? Z 5 czy tam iluś lat wyliczają najlepszych 5 lat w tego w zarobkach, no.
Mhm.
I nawet po tym miałem mało. No. A co to jest 1000 złotych przy takiej, że no.
No przy tej galopującej inflacji to jest niewiele.
Tak, jeszcze trzeba opłaty porobić tego. To mi zostawało 300, dlatego mnie spotkałeś przy opiece społecznej, bo tam śniadanko, obiadko od poniedziałku do piątku mam, a sobotę i niedzielę to sobie idę do opieki społecznej na Armii Krajowej 36 i tam mnie finansują, nie? Dawają mi pieniądze 200-300 zł albo 500, no.
Czyli dostajesz jeszcze jakiś zasiłek, tak?
Tak. A to z pomocą wiceprezydenta miasta Opola, Przemka Zycha, mojego przyjaciela. No on mi to tam pomógł, nie? No. On jest właściwie szefem, nie, opieki społecznej z ramienia ratusza. No i się z nim dogadałem tego.
A moglibyśmy jeszcze poruszyć ten wątek sportowy. Mówiłeś, że jesteś bardzo silny, że ćwiczyłeś wcześniej.
Tak. A i prywatnie jestem królem kibiców Odry Opole.
O!
No. I jeżdżę po całej Polsce, oczywiście autokarem Odry Opole. No.
Mhm. I jesteś niemal na każdym meczu?
Na każdym. Ja nawet do Gdyni jeździłem, na Arkę Gdynia, na Bałtyk Gdynia. No, po całej Polsce jeździłem. Wigry, Suwałki, no, Ełk. Całą Polskę zwiedziłem. Przemyśl, Rzeszów. Całą Polskę zwiedziłem. Nawet byłem na tym meczu, co Odra Opole 5-3 wygrała w Warszawie. Ograła słynną Legię z Deyną na czele. No.
Niesamowite. Masz bardzo bogaty życiorys.
O!
Bardzo ciekawy.
Ja nawet książki piszę o sobie. Samotny wśród ludzi. No.
Już jesteś na...
Ja w trakcie pisania jestem.
Mhm, ale jak daleko?
Ale obiecane będę miał przez Przemka, nie mówiłem ci tylko wiceprezydenta miasta Opola, że mi ratusz mi to, jak to się mówi, sfinansuje.
Aha, czyli wyda tą książkę, tak?
Wyda, no bo ja sam bym nie dał rady. Z czego?
Mhm. A kiedy planujesz, jaki termin wydania tej książki? Jak daleko jesteś?
No jeszcze w trakcie. Nie, to jest gdzieś pół do roku, bo ja szybko piszę, nie? No. I pisałem cały swój życiorys i chciałem jeszcze cały, jeden rozdział był taki, że cały rok, 365 dni, codziennie, co jak to się mówi, co przeżyłem i co było i tak dalej, nie? No i był taki rozdział poświęcony, nie? Ale to będzie, no, gdzieś na kilkaset stron będzie na pewno.
Mhm.
No i jeszcze piszę ten. Poezję, wiersze piszę dla miesięcznika Opole. No. Może dlatego, że ojciec był nauczycielem, może po nim mam ten dryg do pisania. No.
Wiesz co, to jest bardzo imponujące. Czego mogę ci życzyć? Czego byś sobie życzył w ogóle w życiu?
Finansów dobrych.
Więcej pieniędzy, tak?
Więcej pieniędzy, tylko to. Szczęście miałem. Ja jestem całe życie szczęśliwy. Ja tam nie narzekałem nigdy. Nawet nic nie żył. Przy moich zarobkach by narzekali, kwękali. A ja powiedziałem, no trudno, tyle mam, to trzeba jakoś zagospodarować to. No jeszcze mi opieka społeczna pomaga. Chodzę tu na śniadania i obiadki i se radzę. Nie kwękam, nie jęczę, nie, tylko sobie radzę. Nie, nie narzekam.
Nie narzekasz. No i super. Słuchaj, uprzejmie ci dziękuję za te słowa, które wypowiedziałeś.
No.
Jesteś bardzo ciekawym, kolorowym człowiekiem. Życzę ci wszystkiego najlepszego. Dziękuję.
Dziękuję.